Pierwszy. Ale on tylko będzie pływał.
Pływa, ja bym ci radził oderwać.
No też właśnie mówimy, ale nie chcę. Mocniej, gazu!
Opór.
Gazu!
Opór.
No ty nie wystartujesz? Zobacz, jaką masz publikę.
Się prawie odrywa.
<laughs> No gazu! Co już?
Normalnie polata.
O, patrz, widzisz? Sam się obraca do startu, no. Gazu, gazu dodaj, no.
Nie, bo nim nie wyląduje, no.
Dlaczego nie wyląduje?
My ci wylądujemy. Start, gazu!
Fankapci nie są zatapialne. Przy takim wietrze to go na trawie posadzisz nawet. Żeby był w moim mode, to bym poleciał.
Zobacz, ilu masz tutaj. No. I tylu ludzi chcesz zawieźć?
Tak.
Ale muszę kierunek mu ustawić bardziej, bo jest...
No. Prawa i do góry.
Nie, redanki dobrze dają.
Patrz, wystartuje bez problemu. Skręcaj. Tak, tak.
Nie. Nie, nie, nie.
<laughs>